Dzisiaj chcę Wam pokazać kilka prostych sposobów na przygotowanie posiłku na ognisku bez wykorzystania żadnych metalowych naczyń. Zaczniemy od rozpalenia ogniska, bo będziemy potrzebowali dużo żaru. Zacznijmy od tego, że jeśli chcemy piec czy smażyć na ognisku, to musimy wytworzyć dużo żaru, ale z drzewa liściastego. Dlatego ja użyłem drzewa iglastego, żeby tylko rozpalić ogień i od razu daję dosyć duże ilości drzewa iglastego, żeby jak najszybciej mi się to porozpalało i jak najszybciej wytworzyło mi się dużo węglików, dużo żaru. Jeśli zastanawiacie się, po co rozłupywałem tą brzozę na początku filmu, no to teraz wszystko się wyjaśni. Te kawałki, które uzyskałem, wykorzystam w dwóch celach. Pierwszy to będzie taki, że zastąpią mi talerz, a drugi będzie taki, że po prostu wykorzystam je jako platformy do usmażenia mojego posiłku. No to przejdźmy do pierwszego sposobu. Pierwszy sposób będzie polegał na tym, że na tak przygotowany kawałek drewna nabijemy przy użyciu takiego drewnianego gwoździa nasz kawałek mięsa w ten sposób i całość oprzemy w pobliżu żaru. Żeby to oprzeć stabilnie, tutaj wykonałem takie delikatne nacięcie, w które wejdzie taka prosta podpóreczka i całość będzie stabilnie stała. Mięso po prostu możliwie pionowo jak się da, w pobliżu żaru będzie się grillowało, smażyło. Po pewnym czasie wystarczy je obrócić i po paru minutach posiłek powinien być gotowy.
Przejdźmy teraz do sposobu drugiego. Drugi sposób to tak zwany ruszt rakieta. Nie będę go teraz tutaj szczegółowo omawiał, dlatego że mamy już film na ten temat na naszym kanale, więc na końcu tego filmiku po prostu umieszczę do niego link. A teraz przejdźmy do trzeciego sposobu. Do trzeciego sposobu będziemy potrzebowali kawałka gałęzi, na przykład leszczynowej, bo jest fajna i prosta. I musimy tą gałązkę rozszczepić możliwie równo przez środek. Zaraz spróbujemy to zrobić. Mam mój rozszczepiony leszczynowy kijek, troszkę go jeszcze tutaj ostrugałem. I teraz z tego samego fragmentu przygotowałem sobie taki niewielki klin, który posłuży temu, żeby po prostu troszkę jeszcze to rozszerzyć i ustabilizować. Umieszczę go po prostu na wcisk, tak żeby dosyć stabilnie siedział. Tak powinno być ok. Teraz, aby całość jeszcze ustabilizować, umieszczę tutaj dwie poprzeczki. I teraz już tutaj nic nie powinno się stać, powinno to być stabilne. I w ten sposób wykonałem kolejny prosty grill. Nasze ognisko już powoli jest gotowe, więc umieścimy teraz nasze mięso na przygotowanych rusztach. A jak już to zrobimy, to przejdziemy do ostatniego sposobu przygotowania posiłku na takim ognisku. Teraz delikatnie umieszczę mięso na naszych rusztach. Teraz przesunę żar tak, aby znajdował się troszkę bardziej pod naszymi grillami.
Nasze trzy porcje niedługo będziemy musieli obrócić na drugą stronę. Natomiast teraz przejdziemy do tego czwartego sposobu. Zostawiłem go na koniec, dlatego że jest najprostszy. Polega on po prostu na tym, że kawałek mięsa rzucamy bezpośrednio na węgle. Wszystkie kawałki obróciłem na drugą stronę. Czas już chyba niektóre z nich zdejmować. Zaraz zobaczymy, czy są gotowe. To jest kawałek robiony bezpośrednio na węglach. No, jak widzicie, jest doskonale upieczony. Zaraz zdejmiemy pozostałe. Kolejny kawałek, który się grillował na jednym z rusztów. Mięso wyszło doskonale, pozwoliłem sobie zjeść parę kawałków poza kamerą. Mam nadzieję, że wykorzystacie któreś z tych rozwiązań w czasie swoich wędrówek czy w czasie biwakowania. Na pewno jest to dobra alternatywa do ciężkich jakichś stalowych kratek czy grilli. Wszystko można zaimprowizować z natury, znaleźć wszystkie materiały w lesie. Nie musimy niczego nosić, a nie trwa też to długo. Także jak najbardziej polecam każdy z tych sposobów.
Tradycyjnie zapraszam Was do naszego sklepu, subskrybujcie kanał, zapraszam Was też na bloga. Szczególnie teraz zapraszam na bloga, dlatego że pojawiła się relacja z naszego rodzinnego wyjazdu rowerowego z nutką outdooru. Także jeśli ktoś z Was jest zainteresowany takimi rodzinnymi wyjazdami o charakterze trochę bardziej terenowym, to zapraszam do lektury ostatnich wpisów na blogu bushcraftowy.pl. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.